No i dobra, siemanko, siemanko, w tym odcinku będą jakieś paczki, jakieś piki. Prawdopodobnie tutaj będzie dziesięć razy osiemdziesiąt plus bez dźwięku, bo zapomniałem włączyć mikrofonu jak paruwa. E, nasz skład prezentuje się następująco. Jak zobaczycie później, zrobiliśmy Hojlunda, mamy Asinią, kupiliśmy Onanę. No, znalazł się tu też pewien potężny Egipcjanin, no ale, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie kreowała się przyszłość Stacha w następnych odcinkach. Paulo Futre na skrzydle. No i co? Miłego oglądania i zaczynamy.
No i paczka pięciu rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt plus. Zobaczmy. Majrik. Oprócz Majrik to? Oprócz Marii. Niespecjalnie dobre trafy. Van der Donk do sprzedania. No i dobra, jak to mówią, przepalamy skład na paczkę dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus. Zobaczmy, co nam poleci z tej paczki. I nie ma karty specjalnej. Jest Hiszpania, to nie jest dobry wzór, nie jest dobry prognostyk, to jest Parejo, miejmy nadzieję. Chociaż tak, to jest Parejo osiemdziesiąt sześć, ale na pojedynczym walkoucie. Ojej. Tragedia, tragedia. No i dobra, i kobiece mecze zakończone, w sensie S B C, ko-, ważne mecze kobiet. A trzy paczki, mega paczka piłkarzy Prime i mieszana rzadka paczka piłkarska. A zacznijmy sobie może od dwa razy osiemdziesiąt jeden plus, niewymienne za jakieś tam zadanie. Niemcy, środkowy pomocnik Real Madryt, Toni Kroos. Kroosa jeszcze chyba w składzie nie mamy. Kroos i Gavi. No może Kroos wskoczy do tego składu, zobaczymy. To tam na środek pomocy zawsze coś na początek. A mieszana piłkarzy Prime, jako że nie ma minimalnej oceny, no to zobaczmy. Hiszpania, S P D, Madrid. Nie wiem, to jest jakaś pani. Ana Gonzalez. Ana Gonzalez ma siedemdziesiąt dziewięć. No właśnie, bez minimalnej oceny tak się czasami kończy. Mm. Ale jej nikt nie będzie chciał kupić, tak więc to jest Quixel, to jest Quixel.
No to wystawmy za czterysta pięćdziesiąt. Jeżeli można zarobić coś, to to zróbmy. A tutaj może coś więcej? Nie, jakieś trzy stówki. A trzysta pięćdziesiąt. No dobra, wystawmy, zobaczymy. O, ty może coś więcej? O, osiemset pięćdziesiąt. O, o, o. O, to dobra. Tutaj wystawmy za sześćset pięćdziesiąt. Za ileś tam zejdziesz? Dokowicz. O, ty za trzy stówki. Się dziwię, nie po co sprzedałeś nawet. Z R... O! A to ciebie też za jakieś tak trzy stówki wystawimy. Zobaczymy. Może coś zejdzie. Może nie. Tutaj chłopaków brązowych klubu. tysiąc trzysta monet zarobionych z Quickselli. O, to jest osiemdziesiąt dwa plus mega paczka. No dobra, lecimy. Mieszana rzadka paczka piłkarska. I... I nie ma nic superanckiego. Portugalia, S P O, Braga? Ricardo Horta. Więc też bez szału. Jeden duplikat. Lamela. Lamela na Quicksell. O, ty możesz być coś warty, bo ty z Realu jesteś. Ale nie jesteś nic warty, ale dobra. Zostawimy sobie, bo to Real, może coś będzie nam za tydzień potrzebne. Może nie będzie nam potrzebne. No zobaczymy. Mega paczka, jedna gwarantowana ocenie osiemdziesiąt dwa plus. Anglia, lewy obrońca. Manchester United. Luke Shaw czy ta pani nasza? Luke Shaw. Okej. Shaw na lewą obronę. Spoko. Shaw chyba nawet nam do składu wskoczy, także... O Boże, Tony Martial. Piłkarze, piłkarze, kontuzje, kontuzje. Ten słaby skład. Co nie? A to zwykły Chelsea jest. trzy i pół tysiąca. Uuu. No to to Chelsea coś tutaj warte. A, za dwieście na pewno. No to dajmy za, nie wiem, za trzy osiemset. Może zejdzie, może nie zejdzie. Najwyżej zejdziemy z ceny. Augsburg. Augsburg Pixel. Larkar Pixel. To jakieś tam siedemset pięćdziesiąt niech będzie. Motorniczy egzekutor kończący. Kontrakty piłkarzy. No, gdzieś tam za pięćset wystawmy. No i, i już. No, Luke Shaw wejdzie do składu. Na, za Swabę.
Tutaj nic, nic nie dali ciekawego. O, trzy transfery już zrobione. Karty się posprzedawały. O. No i co? No i Sława w tym momencie wypada z zespołu. Na lewą obronę wchodzi Luke Shaw, który będzie miał jeden zgrania. O. Paulo Futre na pewno dostaje duży kontrakt. Tutaj Grzesiu Kobel dostaje mały kontrakt. Dałem mu rękawice jeszcze. Jakieś zadanie tutaj skończone, na żywo. A, skrupulatność, okej. No to otwórzmy jeszcze paczkę za skrupulatność. No i dobra, i no cóż. A, jako że brakuje nam w tym momencie zawodnika do, do ataku, tudzież na skrzydło, musieliśmy pożegnać się z Christianem Pulisiciem. O, no to chyba czas na najbardziej rozsądne rozwiązanie. Grzesiu Kobel żegna się z nami. Potrzebujemy przepalić kartę osiemdziesiąt siedem. Nie mamy takiej karty. Moglibyśmy zrobić pika, no ale nie zrobimy takiego pika. Nawet jeżeli zrobimy, możemy trafić level znowu i wtedy no nie będzie szansy w ogóle zrobić tego Hojlunda nawet. No ale co? Przepalamy Kobel, Lavelle, tak. I witamy jednego z moich ulubieńców, Rasmusa Hojlunda. Dzień dobry, panie Hojlund. Mam nadzieję, że wpisze się do naszego zespołu. Mam nadzieję, że będzie grał fenomenalnie. Um, jako że mamy sześć i pół tysiąca, no nie mogliśmy nikogo kupić. Yy, tak jak widzicie, skład wygląda aktualnie następująco. Grzesiu Kobel jest do usunięcia. Lavelle jest do usunięcia. Potrzebujemy teraz tak. Bramkarza z Premier League. Postaramy się kogoś zatrudnić. Nie wiem jeszcze, kto to będzie na chwilę obecną. Za chwilę coś wymyślę. No ale to Prawdopodobnie będzie zawodnik z Premier. Okafor w tym momencie nie ma w ogóle zgrania już. Więc Okafor będzie latał bez zgrania. Tu mamy środek pola, jaki mamy. O, chyba go będzie trzeba wymienić. Tutaj Kimmich zejdzie. O, za Kimmicha za Kimmicha tutaj będzie grał nam... Yy, szukajmy, szukajmy, szukajmy. Skip. Fenomenalnie mi się nim grało. Tak więc wracamy, <laughs> wracamy w tym momencie do Premier League. A tak jak chyba każda, tak jak chyba każda moja drużyna kończy się summa summarum na Premier League. Zresztą w tym roku albo ikony, albo, o, albo coś. No tutaj ze Stachem chyba też się pożegnamy. Nie wiem, czy będziemy go sprzedawać. On jedenaście tysięcy, na Quicksellu dziesięć tysięcy sześćset. Więc jakbyśmy sprzedali go nawet za jedenaście tysięcy pięćset, to wychodzimy na, na zero. A więc Stacha będziemy mogli squicksellować, jeżeli trzeba będzie. Mm. No i poszukujemy bramkarza. Za chwilę, za chwilę znajdę może jakiegoś bramkarza. To wam pokażę. A może nie i będę czekał albo wsadzę tu kogokolwiek. Zobaczymy.
No, oczywiście, ja sobie mówię, a mikrofon wyłączony. Fajnie, fajnie. Złota paczka rzadkich kart. Czy to jest Luka Modric? To jest nie Luka Modric. To jest Kovacic. No cóż. O, jest cień. Teraz jest pytanie. Przyznajemy cień? Nie, cień sprzedajemy, bo potrzebujemy Tottenham Spurs, motyw stadionu, Quixel, Polska, motyw stadionu, Quixel, kontrakty menadżerów. No te kontrakty parę groszy stoją też, czyli ze dwa, dwa i pół. No, sprzedajmy go za dwa czterysta, wystawmy, zobaczymy, może zejdzie. Co tu się dzieje z tymi kontraktami piłkarzy? Takie drogie są? No osiemset. No to by było z półtora tysiąca kolejne. Cavani. Czy Cavani jest coś wart? Ej, Cavani jest tutaj wart z tysiąc z kawałkiem, z tysiąc czterysta go wystawmy. Zobaczymy. No kontrakty. Będziemy mieli dużo paczek niewymiennych. Bierzemy oczywiście paczki niewymienne jutro rano. Tak więc z tego też będzie jakiś szybki opening. No i tyle. No tutaj ja myślę, że z jakieś dziesięć piętnaście tysięcy się udało w sumie wykręcić z tego. Trzy transfery są zrobione. Sprzedane trzy rzeczy. Cień, kontrakty menadżerów, jedne kontrakty. A, bo to były lepsze kontrakty menadżerów. No to ja coś tutaj źle popatrzyłem. No to na tym trochę straciliśmy. No ale dobra, mamy jedenaście tysięcy. No i co? I na dzisiaj chyba to tyle. Może później jeszcze jakieś piki wlecą dodatkowo, ale to zobaczymy. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Cześć.